Dzień dobry. Czy chcesz być traktowany jak zwierzę? Jeśli tak, to dalej nic nie rób i pozwól sobą manipulować. Być coraz bardziej inwigilowanym i znakowanym. Tak, tak, dobrze słyszycie. Znakowanym. Niejaki Yaval Harari, ideolog globalnego imperium korporacyjnego, którego poglądy w lewicowych środowiskach są obowiązkowe, a POPiS tak się w ogóle tym nie interesuje, pewnie mu to nie przeszkadza, tak nas klasyfikuje. Cytuję. Ludzie to zwierzęta, które można znakować. Istnieje cała idea, że ludzie mają duszę lub ducha, mają niby wolną wolę i nikt nie wie, co się w nich dzieje, kogo wybiorą w wyborach, czy co kupią w supermarketach. Koniec z tym. Wciąż wierzymy w ten mit o wolnej woli, że wszystko, co wybieramy, opiera się na wolnej woli. Jest to mit, który służył nam całkiem nieźle przez kilka stuleci, a teraz staje się niebezpieczny. Wcześniej inwigilacja była ponad skórą, poza ciałem, a teraz jest pod skórą w ciele. Koniec cytatu. Jeśli jednak cenisz sobie możliwość decydowania o sobie, chcesz zachować wolność, chcesz zachować swoje prawa, głosuj na Konfederację, która jako jedyna z liczących się sił walczy o twoje prawa i przygotowała ustawę o ochronie prywatności. Dziękuję.